Hej testerzy, z tej strony Emi i witam Was w kolejnym odcinku Strefy Testów OLX. Kto nie lubi oglądać filmów na projektorach? Projektory dają super klimat, ponieważ możemy poczuć się jak na sali kinowej w swoim własnym domu. Jednak jest wiele kryteriów, na podstawie których wybieramy projektory. Jakość obrazu, jakość dźwięku, poziom hałasu czy cena. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy projektor za około 300 zł jest w stanie dorównać projektorowi za 1500 zł. Oczywiście biorę tu pod uwagę ceny z OLX. Tanim projektorem w dzisiejszym odcinku będzie projektor Magcubic Trans 4K Android 11 Dual. Projektor został wyposażony w system operacyjny Android 11. Dzięki temu mamy dostęp do wielu aplikacji, filmów i treści online. Mamy tutaj pamięć 1 GB, jeśli chodzi o RAM, i 8 GB pamięci masowej ROM. Jest to projektor o rozdzielczości HD, także nie możemy się tutaj spodziewać nie wiadomo jak dobrej jakości obrazu, ale może ona zadowolić wielu użytkowników. Urządzenie można podłączyć do laptopa, konsoli do gier czy odtwarzacza Blu-ray za pomocą złącza HDMI. Teraz to, co interesuje nas najbardziej, czyli projekcja obrazu. Projektor tworzy obraz w rozmiarze od 40 do 130 cali, także nie taki mały. Obraz możemy zmienić według własnych potrzeb bez konieczności przesuwania projektora. Głośnik ma moc 3 W, ale plusem jest to, że można podłączyć do niego dodatkowe głośniki za pomocą portu audio. Żywotność żarówki projektora wynosi aż 50 tysięcy godzin, także przez długie lata możecie nie bać się o utratę jakości obrazu. Jej jasność to 120 lumenów. Warto jeszcze wspomnieć, że projektor obsługuje wiele języków, a jego obsługa odbywa się przez użycie pilota lub bezpośrednio na panelu przycisku. Czas przejść do droższego projektora w tym odcinku. Na OLX jest dostępne wiele projektorów Epson EH-TW 5300, dlatego to właśnie jego wybrałam. Jest to projektor o rozdzielczości obrazu Full HD z obsługą funkcji 2D i 3D. Jego światło białe i barwowe wynosi aż 2200 lumenów. Wielkość obrazu może osiągnąć aż 332 cale. To naprawdę sporo. Dzięki funkcji korekcji geometrii obrazu bardzo łatwo możemy uzyskać idealnie dopasowany obraz. Projektor ma wbudowany głośnik 5-watowy. Z racji takiej, że mamy tutaj do czynienia z o wiele jaśniejszą lampą, to jej żywotność jest oczywiście krótsza niż w przypadku poprzedniego projektora w tym odcinku i wynosi ona 7500 godzin. Ale to i tak jest równe z codziennym korzystaniem z projektora przez 11 lat. Czas sprawdzić, jak sprawują się nasze projektory. Na pierwszy rzut oka widać, co jest największą różnicą pomiędzy nimi, a oczywiście chodzi tu o jakość takiej samej wielkości obrazów. Maksymalna wielkość obrazu tańszego projektora to 130 cali i dokładnie na tę samą wielkość ustawiliśmy droższy projektor.
Z racji takiej, że Epson może powiększyć się o wiele bardziej, w takiej wielkości jego obraz jest niesamowicie jasny, ostry, a kolory są super nasycone. Obraz tańszego projektora na maksymalnej wielkości traci już na jakości, a jego kolory nie są już tak wyraziste. Jednak muszę przyznać, że Magcubic nie radzi sobie tak źle, po prostu w tym porównaniu ma lepszego rywala. Jeśli macie małe mieszkanie lub pokój i zechcecie posiadać w nim projektor, a taka jakość obrazu jest dla Was zadowalająca, to myślę, że możecie zainteresować się jego kupnem. Epson EH-TW5300 to zaś bardzo mocny zawodnik. Można emitować z niego bardzo duży obraz dobrej jakości. Myślę, że nie jeden koneser kina domowego by nim nie pogardził. Jeśli macie ogromną ścianę, na której możecie zrobić sobie swoje własne domowe kino, to myślę, że możecie brać pod uwagę ten projektor. Wy już wiecie, gdzie można go szukać, ale pamiętajcie, że z opcją przesyłki OLX możecie zamówić go prosto do automatu paczkomat InPost. Ja już będę się z Wami żegnać i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Siemka! Jego światło białe i czerwone. <laughs> Czerwone. Epson EH TW EH TW 5300. Dobra. <laughs> Jeszcze raz. Poplułam się, dobra, nieważne. Przebitka będzie. <laughs> Tani projektor. <laughs> Co to była za częstotliwość? Obraz może... Obraz... <laughs>